Cześć, tutaj patra14k i dzisiaj wam pokażę, dla tych, co nie wiedzą, jak dodawać filmiki na YouTube'a. Też chciałbym im właśnie pomóc. Widzę, że bardzo dużo osób ma z tego, jak dodawać filmiki na YouTube'a. I też chciałbym sobie nagrać to, nie wiem, który, no troszkę dużo mam tych filmików, poradniki po prostu. Więc zaczynamy. Do tego potrzebujemy mieć konta na YouTube. Jak mamy już konto, zalogowujemy się. Jak mamy już zalogowane, po prostu wciskamy prześlij i piszę wybierz pliki do przesłania. Jak nie mamy tutaj żadnych plików do przesłania, to po prostu robimy tak. Jak ktoś ma Bandicama, to niech po prostu trzeba tylko wcisnąć otwórz i przyciągnąć plik do tego, właśnie do YouTube'a, tak. I tutaj trzeba opis, nie wiem, cześć, na przykład cześć, myślę, że podobał filmik i takim ten duperele, taki na przykład Bandicam, Black Ball, czy jakieś tam gówna. I mamy taką ustawienia zaawansowane i mam też na przykład gry, takie gówno też. I tutaj lokalizacja filmowa, po prostu, że to przeniesiemy gdzie chcemy. Data nagrania dzisiaj. I chyba to tyle. Ja już tego nie będę przesyłał na razie.
Myślę, że pomogłem dla tych, co nie wiedzieli. I łapkujcie, subskrybujcie. No, tak jak mówiłem, jeszcze raz dajcie łapki w górę. To mnie zmotywuje do właśnie do nagrywania różnych poradników i na przykład jakichś challenge, co wam w poprzednim odcinku mówiłem. Chyba, bo nie pamiętam, ale chyba mówiłem. Więc oceniajcie, subskrybujcie, łapkujcie, dajcie, no, łapkujcie to chyba to samo co dajcie łapki w górę, więc już nie będę już wam wymieniać tego, jak wam się podobało. Napiszę w komentarzach. Cześć!